5 litrów, kompresor i wam to właśnie pokażemy.
Właśnie trzeba to pokazać jeszcze, no. Ty,
Jak walczy, jeb!
Ty, ale widzisz, czułeś jak on sobie ładnie...
Czułem. Myszkową.
O.
Właśnie wbiliście nam 30 tysięcy subów.
Dzięki.
Ale 80% z was jeszcze tego nie robi. Plan na 25 rok to 100 tysięcy, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, wbij tego suba.
Przyciśnij ten przycisk, niech się zmieni kolor.
A my na 100 tysięcy zrobimy grubą akcję.
Jeszcze nie wiem jaką, ale będzie grubo.
Słuchajcie, samochód był kupiony przez nas jakiś czas temu. W ogóle film z rozładunku tego auta też jest na kanale. Gdzieś tutaj może wam się podstawi. Jeżeli nie oglądałeś, to zapraszamy.
Obejrzyj.
Tutaj akurat mamy 550 koni.
Słuszny.
I z tego, co dobrze pamiętam, to 680 Newta.
Dokładnie.
Także tutaj naprawdę jest czym pojechać.
Czym pierdnąć, nie? No 4-3 sekundy do setki.
4,3.
On w ogóle wygląda na taki, no mały. Mnie się dobrze siedzi. Nie wiem, jak tam jest z tyłu, bo fotel mam cofnięty do, ale mam dużo miejsca jeszcze do dechy. Ale jest tak, to co wiem, jest w pełni aluminiowy.
Tak, no.
No to więc ten, bo tutaj waga jest niecałe to na 900, więc kurde, on jest lekki. Przy tej mocy to on dobrze się odpycha, nie?
No i tutaj też, wiesz, siedzi kompresor, nie?
No, <laughs> na pewno jest w środku bardzo ładnie wykończone. Popatrz, i lantankara nawet troszeczkę jest na desce. Popatrz, żeby ci się tutaj nie odbijało, masz kurczę ty, nad licznikami. Ma, no dobre, dobre. Dobre, dobre.
Jest, jest.
Ładna skórka, ta czerwień w ogóle. Popatrz, tak jak w Durango zawsze mówiłeś, nie, nie, czerwona skóra brzydka, ble, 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 ble. A tutaj dobrze to wygląda.
Jakość użytych materiałów jest naprawdę na bardzo wysokim.
Ale te szwy, wiesz, ja tam jestem z bokiem troszkę do ten, ale no.
Czujesz? Zacier?
<laughs> Tak, Goświnowice, tak, tak.
Zacier, bo tutaj mamy Goświnowice.
A to oni to produkują ten syf do tego paliwa.
Tak, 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 tak.
No, to do E10. <laughs> A takie autko możesz już ile? Za niecałe 400, tak?
Nie no, Marcin ceni akurat ten egzemplarz jest wystawiony na sprzedaż za niecałe 350 tysięcy.
No to
I to jest 22 rok.
z przebiegiem jakim mamy? 21 tysięcy kilometrów. No to kur...
Tak, bo to jest wersja, tak, to jest wersja kanadyjska. Uszkodzone były lewa strona, lewe drzwi.
No ale to kosmetycznie tam było.
Strona kierowcy kosmetycznie. Co więcej można powiedzieć, no w pełnej specce. To jest full, full, full. On jest w ogóle, SVR-y są ręcznie składane. Ale czuć naprawdę, jak się jedzie, że ten samochód jest praktycznie nowy. No bo trzeba go zakwalifikować naprawdę do lekko używanego.
No bo 21 tysięcy to dotarł silnik, tak?
No, ale ty, fotele kubełkowe.
Znaczy dotarty. Ale w ogóle nie widać zużycia na tych fotelach.
Nie widać, nie widać, no ale też Marcin bardzo dba o swoje samochody, bo jest pedantycznie.
No tak, ale wiesz, nie jest wygnieciony, no dobrze.
No tak, ale kurczę,
Ale tak jak on powiedział, zrobił może z 1000 kilometrów. No to wiesz, to te 20 tysięcy zrobił ktoś.
no to prawda, nie?
To też ktoś w miarę dbał, nie wysiedział, nie zniszczył, nie wytargał gdzieś jakimiś szlufkami.
I mamoną.
No i mamoną.
Także, ale popatrz, ale użyte materiały, aluminium, Tu, tu, tu.
Chociaż mnie namawiali. Ale to nie jest ala aluminium?
Nie, to jest prawdziwe.
O, brzmi nawet, no.
Brzmi, jest aluminium i tu masz też, tu jest plastik. Ale to masz, manetki są stricte metalowe, nie?
To też plastik.
Aluminiowe. Także super, nie?
No to zabrzmiało ładnie, tak. To zabrzmiało ładnie.
To zabrzmiało, czuć pieniądz. Tak?
Nie, no widać po tej skórze, nie, ale naprawdę te szwy, ta linia szwów jest, kurde, no tak idealna, jest tak ładnie prosta zrobiona. Prosto zrobiona.
No, powiem ci, że
No i no fajnie. Mógłbym też takie coś mieć. Dzisiaj akurat nagrywam nietuzinkowe, bardzo mocne auto, ale każdy pojazd sprowadzimy od motocykla po łódkę, po maszynę budowlaną. No sprowadzimy generalnie, można powiedzieć, wszystko. Piszcie na wskazany adres. Zapraszamy, hej. Ty, ale wiesz co najlepsze jest to?
co?
Że mamy full back.
No Marcin tankuje do pełna.
No to możemy lecieć.
Na Szczecin.
Ty.
Jak walczy, jeb! O ciech.
What, you think we're gonna crash?
Nie mam pytań. Słuchajcie, taki samochód...
Zasmarkałem się.
To gluty poszły do tyłu?
Oż ty w mordę, ty, dobre to.
No to jest dobra zabawka, bo powiem ci, że to jak jeździsz normalnie, to będzie normalne wartości spalało, ale jak chcesz mieć przybutować, to wiesz, masz czym. A jeżeli chcecie taki samochód kupić, to możecie SVR-a już na ładny egzemplarz poliftowy kupić od 30 tysięcy dolarów. I się tak samo cieszyć jak on teraz w tym momencie. I znowu operatorzy zostali w czarnej dupie.
Jakie to jest zajebiste.
A daje dużo radości, nie? A ten się zaślinił.
Zasmarkał, zaślinił, wszystko zrobiłem, ta.
No i patrz, ile radości może dać motoryzacja. Nie?
Ja pierdzielę, ale zrobił mi ten samochód zajebisty dzień dzisiaj. Tak jak dzień dzisiaj był, bo jest taki zesrany, jaka pogoda jest zesrana.
Tak. Tak. A dzisiaj rano byliśmy odbierać felgi.
To tyle radości mi nawet te felgi nie dały.
No. Marcin, gratulujemy ci naprawdę zakupu tego samochodu.
Zajebiste, zajebiste auto.
A Marcina czasami trzeba namawiać na samochody i budżety delikatnie zwiększać, ale po wygranej licytacji nawet jest za każdym razem szczęśliwy.
Jest bardzo szczęśliwy.
Jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy zrobili dla was odcinek z Maserati Quattroporte. To jest z 2017 roku samochód.
Co on tam Marcin ma? Ma też Range'a Sporta z 21, ma tego czarnego Jaguara, tego małego 5-litrowego. O, tego małego Jaguara moglibyśmy przetestować. Poprosimy Marcina, żeby nam udostępnił do testów, bo to też fajny kurwa zapierdzielacz. Co myślisz? Hej!
Ja nie rejestruję.
Halo! Tato! Dać mu zabawkę, to się tak kończy.
No to jest zabawka dla dużych chłopców, no ja pierdzielę, no.
Filharmonia, filharmonia. Ty operujesz tymi manetkami jak wirtuoz. Hej.
Nie. <laughs>
Tak, tak.
No tak.
Sportowy, dostojny SUV.
Ale to auto i to jest tak właśnie, że możesz się pobawić, możesz pojechać z rodziną, wygląda.
Tak.
No i to też takie wielozadaniowe auto jest, jakby nie było.
I popatrz jedną rzecz, że on zewnętrznie nie zdradza tego, że on ma taką moc. Słuchajcie, możecie, jak zauważyliście, jest zmiana totalnie lokalizacji. Nie jesteśmy na swoim prudnickim terenie, jesteśmy na wygnaniu.
Terenie. Tak, bo Prudnik to jest stan umysłu, jak to ktoś napisał. <laughs> Ale mi się to podoba.
Tak, ale tymczasem jesteśmy w Nysie. Taki egzemplarz jak ten jest wystawiony, także link do ogłoszenia wkleimy Wam w opisie tego filmu, bo naprawdę auto jest warte każdej wydanej złotówki z tych 340 iluś tysięcy.
No z takiego brzydkiego dnia, gdzie kurde morda taka, to dał mi radochy i to naprawdę bardzo dużo, bo to...
Tak. Słuchajcie, myśmy z Tomkiem doszli do wniosku, że to auto spełnia wszystkie funkcje. Jest dynamiczne, komfortowe, można by było nawet rzec, że rodzinne. A w ogóle możemy jeszcze zrobić test miejsca za kierowcą, bo ty chciałeś się władować jako pasażer za mnie, więc tak jak pan prezes, bo pamiętajcie, że prezesi jeżdżą zawsze za kierowcą, nie odwrotnie.
Aha. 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 Jak pan prezes, tak? No ja zawsze myślałem, że jest odwrotnie, no.
No ale prawda jest taka, że jeżdżą za kierowcą. Także zapraszam prezesa.
No to czekaj, ty się musisz pierwsze... Co, to jest do ciebie fotel, czy jak?
Nie.
<clears throat> Czy powiedzmy, że za mną, tak?
Do mnie
Czy ja będę w stanie za sobą usiąść?
za sobą czy za mną?
No to właśnie.
Nie, ja się przysunę tak, jak ja bym jechał. To jest moja pozycja.
Miejsce mam, no dotykam.
Tak?
Także ciebie bym sobie mógł pchać, ale gdyby trzeba było gdzieś jechać troszkę dalej, to nawet jeżeli bym sobie chciał zjechać, o i sobie się przydrzemać troszkę, to jest okej.
No, dobra, dobra, to już jest naprawdę, no to jest ta pozycja taka już finalna. Dobra, to jest moja pozycja do jazdy.
No to jest okej. Ty, ale <laughs> powiem ci, że tu się łatwiej wkomponowałem tu w to miejsce z tyłu, jak tam po prawej stronie, kurczę, na miejsce pasażera z przodu, tak.
Tak? Powaga? Okej.
No poważnie, z tymi swoimi <laughs> buciorami nawet, nie? To tak znacznie...
No, te kajaki.
No tak, no.
Wyciągaj te kajaki.
To co, już mam wychodzić?
No to
To co teraz robimy co? Test gdzie?
robimy ten. Robimy test bagażnika.
Na pewno wejdę?
Czekaj.
Czekaj, żebym mógł... Ej, kurde! No nie ma...
Weź.
Tak nie. Czekaj.
Ty, bo ja zaraz oddech stracę.
Dobra, cicho.
Co, i że się niby zamkniesz?
No kurwa, byś ty...
Nie ma możliwości.
Nie.
Nie ma takiej możliwości.
Nie ma testu. Test bagażnika nie, ale...
Ale jednego da rady wywieźć do lasu.
Je. Także Krzysiek, to jest test approved.
No, to jest.
Tomka możesz wywieźć. Albo dwóch Bartków. Oświetlenie.
No i to świeci, świeci, świeci w środku.
Ambiente. Tak, no.
Świeci w środku. Byłem podświetlony.
Ogólnie. No ale tu się tam kurwa zachwycamy. Patrz na to. Jest?
Dwie, no, cztery takie lufy, że To nie tak jak Audi robią, nie, że kominek jest pod spodem, a tu tylko jest fejkik, nie?
Jest? I to prawdziwie daje. Nie, że to pod... Nie, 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 nie.
Taki. <laughs>
To, nie, nie, nie. To patrzcie. Niemyty, prawdziwy.
Nie widać tego, ale tu jest V8. Tu jest V8.
Co mi się kiedyś podobało w Jaguarach, jak były na masce
Ale te właśnie, te koty, nie ten przyklejany, tylko taki właśnie, który patrzył naprzód.
koty, te koty. Nie, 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 te prawdziwe, ale one były, tak, ale one były zabronione z racji, później były wycofane, bo chodziło o ochronę pieszych.
No. Niebezpieczne dla właśnie pieszego, no.
Pieszego. Patrzysz na to, widzisz, że coś tutaj musi siedzieć, no bo ta morda jest znacząco inna, no ale kurde, no zdradza, no logo zdradza SVR, Special Vehicles, ręcznie składany. Nic dodać, nic ująć.
Dokładnie tak.
No ale w ogóle sylwetka samochodu, nie?
Jest zajebista.
Jest zajebista, także co możemy wam rzec? Kupujcie, sprowadzajcie,
Subskrybujcie.
spełniajcie marzenia.
Aha, no to przede wszystkim.
Przede wszystkim, tak.
Przede wszystkim spełniajcie swoje motoryzacyjne marzenia. Ale takie marzenia, bo tego już nie ma.
Dokładnie.
To już się nie produkuje.
Nie? A teraz dla was wlecą co?
Epickie przebitki!
Prosto z Nysy.
<laughs>